Wiesz, co to jest? Jakaś pianka, styropian, nie wiem, cokolwiek. A wiesz, co właśnie oglądasz? Janusze budownictwa, więc lecimy! Co to jest za pisuar? Jezus, jakie to jest przerażające. A co by się stało, gdybyście tak weszli do toalety, ten pisuar byłby na ścianie, zaczęlibyście lać, a on nagle chwyciłby was za nogi i zaczął do siebie ciągnąć, co? Co, co w tym momencie? Boże, jakie to jest przerażające! Co to jest za pisuar? Jak można w ogóle zaprojektować coś takiego? Nie wiem jak po was, ale po mnie właśnie przeleciał taki zimny dreszcz po całym ciele, nie? To jest przerażające. <laughs> Rozumiem, rozumiem, o co chodzi. Komuś po prostu wpadła sztuczna szczęka do kibla. Ale... E, wygląda to przerażająco. Naprawdę wygląda to przerażająco i nie jestem pewien, czy właściciel na pewno chciałby ją odzyskać. Ja bym wolał zamówić nową. <laughs> Kraina lodu, część druga, tak? Hej, hej, mroźna królowo. Chcesz może zobaczyć, jak stoi mój maszt? Jesteś zainteresowana?
Jeszcze jak?
Coś wyjątkowo niefortunnie to umieścili, ale mam wrażenie, że to nie był przypadek. Chciałbym jakoś zinterpretować to zdjęcie. Ono swoją drogą w ogóle nie pasuje do Januszy budownictwa, mam takie wrażenie, ale pasowałoby na pewno do memeszków. Także jeżeli jeszcze memeszków nie oglądałeś, link tutaj. <laughs> Kiedy masz pierwszą komunię świętą, oczekiwania, rzeczywistość. Kiedy przyjeżdżacie na waszym kiblu do szkoły, jeszcze dla pewności go przypinacie, żeby nikt go wam nie ukradł. Zabezpieczenia przede wszystkim, tak? Zabezpieczenia przede wszystkim. Jestem pewien, że nikt wam tego kibla nie skubnie. Swoją drogą wyobraźcie sobie, że jedziecie gdzieś z kumplami na tym kiblu i oni wam każą wrzucić inną przerzutkę. Jak to teraz interpretować?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć.
Gówno.
<laughs> Co? Ścieżka rowerowa w takim miejscu? Infrastruktura w naszym kraju jasno i dobitnie mówi, kto jest tutaj panem i klasą uprzywilejowaną, a kto ma się czołgać i chylić czoła. Jaką to miejsce ma wysokość? Jakieś, nie wiem, osiemdziesiąt centymetrów? Metr? Przecież tam rower chyba stojąc się nie zmieści. Tyle lat walki o przepusty dla zwierząt przyniosło skutek. Przepusty dla zwierząt. <laughs> Super, nice. Zero, kurczę, plucia na rowerzystów, nie? Absolutne zero. No dobrze, pluć na rowerzystów. Szkodniki, kurwa, nie znające przepisów. Kiedyś był taki mem jak Szronk. Ale poza tym memem jest też taka bajka jak Baranek Shaun. To teraz pytanie, co by się stało, gdyby połączyć te dwie znamienite rzeczy? Uwaga, uwaga!
Przed wami baranek Shrunk. Baranek Shrunk. Jezus, jak to potwornie wygląda. Jak, co trzeba mieć w umyśle? Jakby, co musi siedzieć w głowie artysty, żeby w ogóle zrobić coś takiego? Boże, jakie to jest przerażające. Zrobiliście z biednej, niewinnej owieczki pożerającego ludzi ogra. Jakże nisko upadliśmy. Pff. Co jest? Czy to jest jakiś karny żłobek dla dzieciaków? W sensie, jak już nastukacie sobie te płody, żeby zrobić pięćset plus, to potem możecie je spokojnie wrzucić do takiej klatki życia. Do klatki życia na waszym osiedlu i potem mieć spokój? Nie no, co jak co. Ja jestem dumny. Ja naprawdę jestem dumny. Chodziliście kiedyś do szkoły podstawowej? No... Oczywiste pytanie, nie? Ale chodząc do szkoły podstawowej powinniście też zahaczyć o coś takiego jak zerówka. Moje wspomnienia z zerówki są takie, no, powiedziałbym średnie. Nie dlatego, że bałem się szkoły czy cokolwiek w ten deseń, ale bałem się szkolnych toalet. Bo widząc coś takiego jako dziecko... Trauma na całe życie! Uwaga dziewczyny! Teraz zdjęcie idealnie dla was. Bowiem jeżeli chciałybyście uprzykrzyć życie swoim byłym, to zamontujcie im przy pisuarze mikroskop. Ja myślę, że doskonale wiecie w jakim celu. Ja myślę, że doskonale jesteście świadome w jakim celu. Na pewno się chłopaki z tego prezentu ucieszą. Do Januszy budownictwa. Szkoła w Sosnowcu. Ej, a może czas najwyższy na Sosnowiec Memes, co? Jak macie jakieś dobre memy o Sosnowcu, wysyłajcie e-mail na kacperromontażysta małpa gmail kropka com, tytułując e-mail Sosnowiec Memes. Ej, musimy to zrobić. Memy o Sosnowcu muszą podbić internet. Dawajcie, lecimy. I w sumie o co to chodzi? To jest faktycznie jakaś szkoła przedszkole i wyjście ewakuacyjne, które jest zamurowane. Ej, super, super sprawa! Kiedy Sosnowiec jest już na etapie posiadania tak małej liczby ludności, że powstrzymuje ludzi od ewakuacji na wszelkie możliwe sposoby, zamurowując wyjścia ewakuacyjne w szkołach podstawowych. To już jest cios poniżej pasa. Ej, Sosnowiec, weźcie się tam ogarnijcie, dobrze? Chociaż nie, z drugiej strony mieszkańcy Sosnowca, którzy rozpleniają się na całą Polskę, to jest świetny ruch, zatrzymajcie ich tam. Do Januszy budownictwa, takie rzeczy we Włocławku. Jeden wielki betonowy mur z World War Z swoją drogą i na jego szczycie okno, w którym pali się światło. Legendy głoszą, że ktoś kiedyś wziął olbrzymią drabinę, wszedł na górę, żeby zobaczyć, co jest w środku. Ale wy tego, broń Boże, nie róbcie.
Bo tam jest zamknięty.
Czarny Żyd. <laughs> Podoba mi się ten opis. Studia medyczne gwarantowane. No stary, ocaliłeś w stu procentach biedną szybę. Teraz tylko poczekać, aż te biedne ranki i pęknięcia się zagoją i wszystko będzie w jak najlepszym porządku. No, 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 no. Wygląda to naprawdę idealnie. Złota Biedronka. Biedronka tylko dla ludzi ze złotą kartą klienta. Złota karta, halo, tu Biedronka. O kurde, ale prestiż na mieście. Ty, ale koniec końców faktycznie, Biedronka ze złotej otoczki na czarnym tle. Jeszcze taka piękna drewniana obudowa. Chryste panie, co to jest za biedra? Przecież to jest najbardziej prestiżowa Biedronka na świecie. Gdzie ona się znajduje, to ja nie mam pojęcia, ale niedługo dojdziemy do takiego etapu, że te kolumny zostaną zastąpione marmurem. Murem? Wyobrażacie sobie taką potężną, antyczną Biedronkę, jakąś, nie wiem, jakąś bibliotekę aleksandryjską albo inną latarnię Faros, która ma taki gigantyczny, <laughs> świecący szyld Biedronki. Jezus Maria, marmur na ścianach, po prostu szmaragdy w podłodze, Boże święty! Te wszystkie matki pięćset plus, ale by tam chodziły na zakupy. I wchodzicie do takiej Biedronki, żeby tylko kupić bułkę czosnkową, nie? Ale plucie na sztukę i nasze dziedzictwo kulturowe. Ale ta Biedronka, kurde, dla złotych klientów, ja to poszanowałem, ja to naprawdę poszanowałem. To jest piękne, po prostu piękne. Gdy Pudzian puka do drzwi w szkole. <laughs> Gdy Pudzian puka do drzwi w szkole. Nie dokończyłem czytania tego napisu, a już kliknąłem zdjęcie. No zdjęcie samo z siebie jest beznadziejne. To nie jest ani trochę januszostwo budownictwa, to po prostu są debile, które muszą wywalić dziurę w drzwiach. Ale opis wygrał wszystko. Gdy Pudzian puka do drzwi w szkole. Tak, to dokładnie tak musi za każdym razem wyglądać. Albo gdy do drzwi puka Dorota Wellman, nie?
Spójrz, Dorotko, kryształowy bursztyn. A ty co dostałaś? Kebab!
Albo gdy do drzwi puka Dorota Wellman, nie? Oglądaliście memeszki? Nie? Wiedzielibyście teraz, o co chodzi. Co?
Co?
Powiedz mi, że to jest Photoshop. To musi być Photoshop. To nie jest możliwe, że taki budynek... Nie. Ej, nie gadajcie, że taki budynek naprawdę istnieje. W sensie ja... M- mogłeś być sprytny. Mogłeś być w tym przypadku sprytny i dodać tą flarę tak dla niepoznaki, że przecież, no, no co ty, Kacper, przecież to nie jest wymazane, ale... Słuchajcie, dla osób, które wiedzą, gdzie to zdjęcie zostało zrobione, bo ja muszę wiedzieć, czy to jest Photoshop, czy to nie jest Photoshop, bo aż nie chce mi się wierzyć, że tak debilny budynek powstał. Jak dostanę więcej zdjęć tego budynku i on naprawdę tak wygląda, to, to nie wiem, Smok Kacper wróci na kanał. Ale naprawdę, jeżeli wiecie, gdzie jest taki budynek, zróbcie mu proszę zdjęcie i wyślijcie do mnie na e-mail. I zróbcie to teraz, pójdźcie tam i zróbcie zdjęcie, bo aż nie chce mi się w to wierzyć.
Hmm. To jest pierwszy kibel, na którego jak usiądziecie, <laughs> to pierwsze co zrobicie, to się zesracie. Tylko problem tym, że z wrażenia. <laughs> Jezu, ale, ale bym się bał. Ja bym się autentycznie bał tutaj stanąć, a tym bardziej usiąść, nie? To by było tak przerażające, naprawdę. Ale powiem wam szczerze, że szanuję autora zdjęcia za jedną rzecz. Otworzył okno w kiblu, żeby nie jebało. <laughs> O ironio, nie? O ironio! Chciałbym szczerze posadzić, albo być świadkiem tego, jak ktoś posadzi swoje dziecko na tej huśtawce, <laughs> pociągnie ją do tyłu i puści, żeby to dziecko przywaliło tym ryjem o beton.
Okrutnik, no.
Dobra, nie, dobra, nie, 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 nie. To się robi zbyt drastyczne, tak? Schodzimy na bardzo zły tor. Koniec odcinka. Jeżeli doszedłeś do tego momentu w odcinku, a nie zostawiłeś mi subskrypcji, to proszę zostaw ją. Naprawdę staram się. To nie jest tak, że ten odcinek się nagra w dziesięć minut, zmontuje w pięć minut i się go wrzuci i na przykład ja jestem leniwy, temu po prostu te filmy wychodzą rzadko. Całość rozbiega się o ten punkt, że nagranie tego filmu to jest około półtora godziny. Montaż to jest przeważnie około dwóch dni, potem upload, przygotowanie miniatury, odczekanie aż wróci monetyzacja i to jest wszystko takie strasznie przytłaczające. Więc jeżeli teraz ty, osoba, która nie subskrybuje kanału, zostawisz mi suba, to wtedy ja z automatu dostaję mon... <laughs> monetyzację nie. To ja wtedy z automatu dostaję motywację do kręcenia dalszych filmów, więc koniecznie zrób to, proszę cię. Będę ci naprawdę bardzo wdzięczny. A wszystkich subskrybentów z góry przepraszam, że tak cały czas o tym przypominam, ale na pewno rozumiecie. Jest to dla mnie po prostu bardzo ważne. A tymczasem żegnam się z wami. Mam nadzieję, że będziecie mieli udany dzień, tydzień, miesiąc, weekend, że będziecie po prostu mieli udane i wspaniałe życie. Ja nazywam się Kacper Rietz i jeszcze raz miłego dnia, życia, tak dalej. Trzymajcie się ciepło. Cześć!